43. pielgrzymka do grobu ojca Rafała Kalinowskiego do Czernej. Odbyła się msza, w mszy uczestniczyły różnego rodzaju poczty sztandarowe, grupy rekonstrukcyjne. Złożyliśmy kwiaty przy trumnie Rafała Kalinowskiego. Pielgrzymka zapoczątkowana przez ludzi Solidarności Nowej Huty, Komisji Robotniczej Hutników, Tajnej Komisji Robotniczej Hutników, Duszpasterstwa Hutników, Zbyszka Ferczyka, kontynuowana przez całe te lata konsekwentnie w tym roku. Pielgrzymka, która powinna nas wszystkich, ludzi Solidarności, pokolenie Solidarności łączyć, a nie dzielić. Pielgrzymka, która daje nam siłę na kolejne miesiące. Pielgrzymka, która odbywa się również w rocznicę Powstania Styczniowego, którą staramy się upamiętnić tymi naszymi działaniami tu właśnie na miejscu w Czernej.
Wszechmogący wieczny Boże, bądź uwielbiony za to, że w świętym Rafale Kalinowskim dajesz nam wzniosły przykład umiłowania Syna Twojego, Jezusa, i dziecięcej miłości Maryi Dziewicy. W nim ukazujesz nam, że człowiek, który podejmuje krzyż, karmi się Eucharystią, poznaje wolę Bożą w modlitwie, nie zgubi się nawet w największych trudnościach życia. W nim też dajesz nam wzór życia w Kościele i dla Kościoła, poświęcania się dla dobra Ojczyzny i niesienia pomocy potrzebującym. Bądź uwielbiony, Panie, za ten przykład i pozwól nam go naśladować na trudnych drogach naszego życia. Udziel nam także łask, o które tutaj przy tych relikwiach prosimy.
O dar pokoju dla świata, dla naszej ojczyzny i naszych rodzin. Ojcze nasz,
któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Za zmarłych z naszych rodzin, z naszych środowisk robotniczych i zmarłych obrońców wolności naszej ojczyzny. Zdrowaś Maryjo,
łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Dobry Jezu, a nasz Panie,
Daj im wieczne spoczywanie.
Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen.
Święty Rafale Kalinowski, pełen wielkodusznej miłości Ojczyzny,
módl się za nami.
Podnieś rękę,
Boże Dziecię, błogosław Ojczyznę miłą. W dobrych radach, dobrym bycie, wspieraj jej siłę swą siłą. Dom nasz i majętność całą i wszystkie wioski z miastami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Dom nasz i majętność całą i wszystkie wioski z miastami, a Ciałem się stało i mieszkało między nami.
Wojska latające nas nie zatworzą. Bóg naszych ojców i dzisiaj jest z nami, więc nie dopuści upaść żadnej klęsce. Wszak póki On był z naszymi ojcami, byli zwycięzcy, więc nie wpadnie. O Boże Boskiej, pobłogosław ziemi, zbaw nam ojczyznę. Za dusze wszystkich zmarłych, którzy są pochowani na tym cmentarzu. To każdy z nas gotowy musi być, bo lepiej byśmy stojąc umierali, niż mamy klęcząc na kolanach żyć. Solidarni nasz jest ten dzień, połączmy się, bo jeden jest nasz cel. Solidarni.